No teraz Wilk do Iliewa. Nie ma Genkowa, on jest cały czas za linią boczną boiska. Zobaczmy dwa zero, ależ ładnie to zrobił Ivica Iliew. I to jest jego pierwszy gol w oficjalnym spotkaniu Wisły Kraków. Król strzelców Ligi Serbskiej strzelał bramki w kwalifikacjach Champions League dla Partizana. No nie ma trafienia w fazie grupowej. Może z Wisłą. Na wyciągnięcie ręki już ta trzecia runda kwalifikacyjna i dwumecz z Liteksem Łowecz. Zobaczmy, jak profesor tutaj radzi sobie z defensywą Skonto Ryga. Precyzyjne uderzenie, taki stempel na jego dobrej grze w tym meczu.
Tak, zdecydowanie nawinął tutaj obrońcę do środka, podniósł głowę, przymierzył precyzyjny strzał przy drugim, drugim słupku, bramkarz bez szans.
Patryk Małecki, Ivica Iliew, Wisła Kraków, Skonto Ryga dwa zero.
Ale akcje bardzo zbliżone do siebie, obydwie rozpoczęte na lewym skrzydle z wejściem do środka, ze złamaniem się na prawą nogę i obydwa strzały.